Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, a przygotowałem do niego pięć zdrapek, dwa pewniaki, jeden dziwoląg, czyli to nie jest pewniak, zdrapka ekstralinie. Zdrapałem pionowo wszystkie symbole w jednym rzędzie, żeby to nie trwało zbyt długo, drapiąc całą taką zdrapkę. No i dwie zdrapki nienadrapane, wielka kasa i diamentowa fortuna. No jestem ciekawy, co zdrapeczki oddadzą i czy oddadzą więcej te pewniaki niż tylko zwroty. Pierwszym pewniakiem dzisiaj jest płynne złoto, zdrapka z numerem jedenastym. Ja poszukuję swoich wygrywających liczb albo symboli worka i worek właśnie odnalazłem, albo sztabki złota, która mnoży wygraną razy dwa. Ja biorę się za drapanie. Moje wygrywające liczby to czterdzieści jeden, siedem, trzy, dwadzieścia dziewięć i jedenaście. No i lecę dalej. O, żeby nie wdrapać, żeby nie zniknęła moja liczba trzydzieści dwa, czyli zniszczyć. Następnie mam oboczek, tak? Ósemeczkę. Później co jest? trzydzieści dziewięć też nie potrzebuję. dwadzieścia siedem nie potrzebuję. Kolejne. osiemnaście, wiadomo, musi być. Bardzo często osiemnastka występuje. Nawet jak oglądam drapingi osób, które mają kanały, to też widzę, że to norma. dwadzieścia trzy nie mam. Następnie dwadzieścia, nie, czwóreczka, czyli oboczek. <clears throat> Co tutaj mam? Następnie mam piąteczkę, czyli też nie ma. I ostatnia w tym rzędzie to jest trzydzieści jeden, której też nie potrzebuję. Pozostało pięć szans. Dobra, i jest trzydzieści siedem brak. Następnie jeden też nie. trzydzieści sześć nie. Szesnastki też nie potrzebuję. I ostatnia to jest dziewiąteczka, której nie potrzebuję. Więc sprawdzam, ile <clears throat> lotek mi ukrył pod tym worem kasiury. A ukrył dziesięć, może jeszcze jedno zero, nie, dziesięć złotych. No dobra, dziesięć złotych. Jest dziesięć złotych. Kolejny pewniak dzisiaj to jest Król Cash. Zdrapka z numerem dwudziestym piątym. Męczę tą zdrapkę.
Poszukuję swoich wygrywających liczb albo korony, które daje, przepraszam, coś mi zasło w gardle, korony, które daje przypisaną kwotę, albo pliku banknotów, które mnożą wygrane razy dwa. Ja już znalazłem swoją wygrywającą liczbę, a moje wygrywające liczby to osiemnaście, dwanaście, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia trzy i czterdzieści dwa i właśnie pięćdziesiąt cztery się pokazało, ale pozostało jeszcze piętnaście <clears throat> pól do zdrapania z liczbami albo z symbolami. Dobra, lecę dalej, nie wiem, czy powiedziałem. Zdrapka z numerem dwudziestym piątym podawana. czterdzieści pięć nie ma. Później mam siedemnaście, nie ma, czyli obok widzicie, to też jest osiemnastka. Następnie czternaście, brak. dwadzieścia siedem, patrzę, nie ma. jedenaście, oboczek, kolejne dwadzieścia dwa, oboczek, dwadzieścia dziewięć nie ma, trzydzieści cztery nie ma, trzydzieści siedem nie ma i tutaj w tej ostatnim rzędzie trzydzieści sześć, znaczy ostatnia w tym rzędzie, przedostatnim. No i pozostało jeszcze pięć. Trzymajcie kciuki, może się akurat coś jeszcze dołoży. czterdzieści osiem nie ma, dwadzieścia jeden <clears throat> oczko nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, pięćdziesiąt dwa nie ma i ostatnia to jest trzynastka oboczek. Sprawdzam, jaka jest wysokość wygranej. Było pięćdziesiąt cztery, jest dwadzieścia złotych, no czyli lepiej niż zwrocik. Kontrolne to są trzy razy H, znaczy no, o jest drugie H, czyli na pewno jest trzecie. No dobra, fajniej niż zwrot. <clears throat> Dobra, ekstra linia, zdrapka z numerem jedenastym. Zdrapałem, tak powiedziałem, pionowo wszystkie i lecę dalej. Na razie się nic nie utworzyło. Dobra, zobaczymy. Mam monetę i ptaszka. Moneta i ptaszek. Dobra, tu jest moneta, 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 jeszcze jest tutaj moneta, ptaszek i moneta. Tu jest ptak, tutaj jest moneta. Więcej nie widzę. Kolejne dwa symbole. To jest gwiazda i okulary. Okulary mam, ale gwiazdę nie, też mam jedną gwiazdę. Dobra. Kolejne dwa symbole to są, to jest rower <clears throat> oraz łódź. Dobra, jest rowerek, rower i łódź.
Tu był jeszcze ptak. Ok. No ale co, ani rowerka, ani łodzi nie ma? Co oni? Oszaleli? Więcej nie ma? No nie ma, no dobra, nie ma to nie ma, no nie przedłużaj, chłopcze. Dzwonek i czapa. Jest czapka. I tutaj czapka, czapka, czapka była. Dzwonek czy jest gdzieś? Nie ma więcej czapek, nie ma więcej dzwonków. Kolejna. Sakwa i podkowa. Jest podkowa, tutaj jest podkowa. Sakwa, sakwa, sakwa. Podkowa, sakwa, podkowa. Tutaj jest sakwa. Dobra, pozostało jeszcze chyba trzy symbole z tego co. Rolki i balony. Rolki i balony. Ani rolek, ani balonów. I ostatni symbol to jest symbol, symbol parasolki. Tam parasola jak zwał. Ale niestety to się nic tutaj <clears throat> nie utworzyło. Kontrolne to są różne. Dobra, i teraz te zdrapki nie, nie naddrapane. Zaczniemy od, a wielka kasa niech będzie, zdrapka z numerem czternastym. Zobaczymy, czy w tej drugiej części, która teraz jest, coś się uda wygrać. Zdrapka z numerem czternastym poszukuje swoich wygrywających liczb, albo sztabki złota, które daje przypisaną kwotę, albo worka, który mnoży wygraną raz dwa. Wygrane się sumują, a ja mam tak siedemnaście, a mogę dać bliżej trochę. siedemnaście, osiemnaście znowu, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści dwa i dwadzieścia sześć. No dobra, ciekaw jestem tej zdrapki. A zaczynam od czego? Od dwadzieścia dziewięć. No to było pięćdziesiąt dziewięć, dobra, czyli nie ma. Następnie czterdzieści cztery nie ma. czterdzieści siedem również, pięćdziesiąt dwa nie ma. Następnie to jest dwadzieścia cztery, jedenaście to nie było, czterdzieści dziewięć nie ma, dwadzieścia pięć obok, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści jeden również. Kolejna szansa, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, dwanaście nie ma, czterdzieści osiem, piętnaście i ostatnich pięć szans na cokolwiek.
pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia siedem, czternaście, dwadzieścia trzy i trzydzieści cztery. Zdrapka niestety jest przegrana. Ostatnia szansa. Pokładam w diamentowej fortunie zdrapka z numerem drugim. Poszukuję swoich pięciu wygrywających liczb albo symbolu worka, który daje przed swoją kwotę, albo kuferka, który mnoży wygraną razy dwa. A moje wygrywające liczby to czterdzieści, trzydzieści cztery, czterdzieści dwa, trójeczka i dwadzieścia sześć. Dobra. A zaczynam od trzydzieści dwa. Nie ma. Następnie trzydzieści dziewięć również nie ma. Jest worek. Co robi worek? <clears throat> Worek daje przypisaną kwotę, czyli już nie będzie na pusto w tej drugiej części. Bardzo się cieszę. Mam trzydzieści osiem, które nie występuje. dwadzieścia osiem też nie. Tutaj co jest? szesnaście nie było. Ósemka brak. dwadzieścia trzy nie ma. trzydzieści sześć nie ma. trzydzieści jeden nie ma. No nie ma oboków w tej zdrapce, widzę zbytnio wiele. No, to się wszystko może zmienić. Trzynastki nie było. Szóstki też nie. Jedynki również. czterdzieści jeden. No to jest obok. piętnaście nie ma. Kolejne. To jest trzydzieści trzy obok. No zaczęły się oboki. dwadzieścia jeden oczko nie ma. W ogóle było kiedy oczko, żeby ten dwadzieścia cztery nie ma. I ostatnia to jest moja osiemnastka. No wiadomo, chyba w każdej zdrapce z tych liczbowych była to osiemnastka. Dobra, ja sprawdzam, co się kryje pod workiem, a kryje się dwadzieścia pięć złotych. No znowu dwadzieścia, czy znowu? No jest, można dwadzieścia pięć złotych wygrać. No na jednych z odcinków tam miałem chyba rubiny, szafiry, tak? dwadzieścia pięć złotych. No to dobra, no to super. No dwadzieścia pięć złotych to już jest fajnie, bo to nie jest ani zwrot, ani nie jest dwadzieścia. Dobra, poszukam tylko kontrolnych, żebyście mogli... To one pewnie będą tutaj. Dobra, nie zawracam gitary. No nie zawracasz, chłopie, a jeszcze drapiesz. No bo chciałem wam pokazać. Dobra, nie znajdę. Yy, dobra, najwyżej w opisie napiszę, jak, jak nie zapomnę. Robię, drodzy widzowie, podsumowanie. Co dzisiaj przegrało? Przegrały te dwie zdrapki z drugiej części, czyli wielka kasa. No, jaka tam wielka kasa? Żadna kasa. No i ekstra linie, no zbyt dużo tych ekstra linii z tego co patrzyłem na tabelę, to wyprodukowali.
Kilkanaście milionów. I co dzisiaj wygrało? W pierwszej części płynne złoto dało zwrocik w wysokości dziesięć złotych. Ja wiem, że tam jest właśnie w tych ekstraliniach trochę więcej tych wygranych, ale to i tak na tyle milionów to, to się to nie rozkłada tak powinno być. Czyli tak, płynne złoto dziesięć złotych. Yy, <clears throat> Król Cash dał dwadzieścia złotych, to był ten pewniak. No i w drugiej części Diamentowa Fortuna dała worek, a pod workiem było dwadzieścia pięć złotych. No także super. Łączna wygrana to jest pięćdziesiąt pięć złotych. Tak, tutaj dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt pięć złotych. Także uważam odcinek za bardzo oddany. Znaczy uddany, <laughs> oddany. Także ja Wam serdecznie dziękuję, że oglądaliście odcinek dzisiejszy. Żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.